Siemanko, przed nami gala U F C Vegas sto trzynaście. Niby zwykły fight night, ale jednak nie dla nas, nie dla polskich kibiców, ponieważ tam aż trójka Polaków na karcie walk. Klaudia Syguła, Jakub Wikłacz i Michał Oleksiejczuk. Dziś ten materiał będzie poświęcony walce Michała Oleksiejczuka z Markiem Andre Barriault. Natomiast jeżeli jeszcze nie widzieliście, to na kanale już od dłuższego czasu, bo zdaje się na początku stycznia, jest nagrany materiał o walce Wikłacz-Gafurow, dwanaście minut, więc jeżeli nie widzieliście, to gdzieś tutaj Wam go podlinkuję i serdecznie polecam z zapoznaniem się. Jutro natomiast o dwudziestej drugiej e, tradycyjne typowanie w formie live e, całej gali. Przygotujemy jakieś kupony, potypujemy sobie inne pojedynki, ale oczywiście z naciskiem na walki naszych reprezentantów. Jutro też pojawi się materiał o walce Klaudii Syguły z Priscillą Cachoeirą, więc też serdecznie zapraszam do śledzenia naszego kanału. Oczywiście będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju akcje w postaci łapek w górę, komentarzy. W komentarzu możecie napisać, jak waszym zdaniem potoczy się walka Michała Oleksiejczuka z Markiem Andre Barriault i podbić, które pomogą temu materiałowi gnać po odmętach YouTube'a. Oczywiście pamiętajcie, że na naszej stronie M M A Wyniki możecie już tę galę typować, stawiać na swojego faworyta, na sposób, w jaki zakończy rundę. Jeżeli uważacie, że to zakończy się przed czasem, także serdecznie odsyłam na naszą stronę M M A Wyniki. Nowy miesiąc, nowe szanse na pokonanie konkurencji. Przy ostatniej gali było nas ponad czterdzieści osób w tym typowaniu. Mam nadzieję, że teraz uda się więcej. Natomiast przejdźmy już do rzeczy. Na karcie głównej tego wydarzenia, które odbędzie się w U F C Apex, chociaż teraz chyba Meta Apex, Michał Oleksiejczuk skrzyżuje rękawice z Markiem Andre Barriault. Wobec tego, co pojawiło się w przestrzeni po podpisaniu nowej umowy z Paramount, czyli zwiększeniu bonusów, mam nieodparte wrażenie, że Michał Oleksiejczuk ma dużą szansę na pójście po sto tysięcy dolarów. A już na pewno bardzo duże szanse są na to, żeby chociaż wyjść z dwudziestoma pięcioma tysiącami dolarów. Czego oczywiście Michałowi życzymy. Michał to jest porządny człowiek, któremu wszyscy, mam nadzieję, kibicujemy i będziemy trzymać za niego kciuki w sobotę. Sprawa wydaje się nawet nieskomplikowana, bo Marc-Andre Barriault wydaje się być skrojony pod Michała Oleksiejczuka. Oczywiście to też jest groźny zawodnik i nie ma co mówić, że to jest ogórek, bo ma też swoje mocne strony. Niemniej jednak patrząc na ich style, można odnieść wrażenie, że Michałowi po prostu Marc-Andre Barriault będzie leżał. Obaj preferują walkę w stójce. Michał Oleksiejczuk lubi walczyć na presji, Marc-Andre Barriault lubi walczyć na presji. Natomiast no, szybkość zdecydowanie stoi po stronie Michała Oleksiejczuka. Szybkość, technika bokserska, e, Taka odważność w podejmowaniu ryzyka, mieszaniu płaszczyzn, jeżeli chodzi o uderzenia, bo przecież Michał bije szczególnie tą lewą rękę, góra, dół, co może być kluczem do zwycięstwa. Zaraz do tego przejdę dlaczego. Jest też Michał Oleksiejczuk w defensywie zawodnikiem, który uważa na te ciosy. Nie jest rozbity, w przeciwności do Marc-Andre Barriault. Nie dość, że jego szczęka nie jest już najmocniejsza, to jeszcze raczej nie jest zawodnikiem, który przesadnie dba o swoją defensywę. Ale żeby nie mówić, że Marc-Andre Barriault to jest tylko zły zawodnik, no to trzeba uważać przede wszystkim, jest silny, to jest jego atut. On jest może wolny, rusza się jak wóz z węglem, będzie pewnie też dążył do klinczów w pojedynku z Michałem Oleksiejczukiem i w tym klinczu, jak choćby walka z Bruno Silvą pokazała, w tym klinczu potrafi być groźny, kiedy ta jego masa powoduje, że te ciosy ważą, szczególnie w tym takim krótkim dystansie, kiedy przyszpili cię pod siatkę, no to tam łokciami wyłączył Bruno Silva. Natomiast no, Michał Oleksiejczuk ma dar, żeby te klincze zrywać i to jeszcze tak odpychając swoich rywali, to jest takie charakterystyczne w poczynaniu Michała, że on odpycha tych rywali, no i szuka od razu tej lewej ręki z tą swoją charakterystyczną postawą. Myślę, że idąc trochę mm, tropem Joe Pyfera, wiadomo, Joe Pyfer mocny zawodnik, no bo on też nokautował Marca-Andre Barriault i on go tam napoczął takim prawym e, bitym w okolice ucha, natomiast potem, kiedy Marc-Andre Barriault e, zadbał o to, żeby powiedzmy ta góra była bezpieczna, to Barriault, e, Pyfer poszedł ciosami na tułów. Michał Oleksiejczuk różnicowanie poziomów, jeżeli chodzi o wyprowadzanie ciosów, robi naprawdę świetnie i on, jeżeli tylko poczuje krew, no to będzie albo bombardował doły swojego rywala, albo górę, więc to jest akurat dobra postawa pod poczynania Marca-Andre Barriault. Barriault, kiedy idzie do tego klinczu, to też zapomina o defensywie. Tak jak w pojedynku ze Stoltzfusem, kiedy przez chwilę był, znaczy przez chwilę, przez dłuższą chwilę był poniewierany w parterze, kiedy podnieśli się do góry, no to poszedł na wymianę. Na wymianę dążąc do klinczu. To miało być jakby skrócenie dystansu, złapanie klinczu. No i w tej wymianie wypuścił dwa ciosy, chyba jeden tam delikatnie trafił, no ale nie wypuścił kolejne, to został rozbity przez Stoltzfusa, bo jest po prostu wolny. To wszystko każe mi twierdzić, że Michał Oleksiejczuk naprawdę ma szansę zgarnąć co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy, a być może i sto, bo on potrafi spektakularnie znokautować, przyzwyczaił nas do tego, że większość swoich walk kończy w pierwszej rundzie, że to byłby, zdaje się, piąty bonus w jego wykonaniu i tych walk w pierwszej rundzie ma zakończonych sporo, a Marc-Andre Barriault wytrzymałością nie grzeszy. Trzeba być czujnym, jeżeli chodzi o klincz, trzeba być tą stroną, która narzuci presję, zepchnąć Marca-Andre Barriault, bo wtedy, kiedy on nie wywiera presji, to jest już bardzo łatwym celem, więc w tę stronę bym szedł i tak tę walkę bym rozgrywał na miejscu Michała Oleksiejczuka.
Myślę, że Michał Oleksiejczuk jest tego świadom. Michał Oleksiejczuk, który też się rozwinął. To by była dla niego, gdyby ta walka skończyła się zwycięstwem, to by było dla niego trzecie zwycięstwo z rzędu, trzecie zwycięstwo z rzędu przed czasem. To też dałoby nam pewne spojrzenie na to, jak ta kariera może za chwilę wyglądać, no bo oczywiście U F C dało mu Cedrica Dumasa, który miał nieskazitelny rekord kryminalny, natomiast no, w klatce był zawodnikiem wyraźnie słabszym od Michała Oleksiejczuka. Geralda Meerschaerta, który no też nie słynął ze mocnej szczęki i raczej jest już u schyłku swojej kariery. Teraz dostaje Marc-Andre Barriault, więc ta poprzeczka delikatnie jest e, zawieszana coraz wyżej. No i znów być może Michał Oleksiejczuk wróci do jakichś dużych walk. E, Nie mówię, że już rankingowych, ale do e, znanych nazwisk, więc na pewno to zwycięstwo spowoduje, że na Michała będą czekały kolejne ciekawe wyzwania. Jeżeli się uda. Nie można zlekceważyć Marca-Andre Barriault, natomiast no coś każe mi twierdzić, że to może być łatwa walka dla Michała Oleksiejczuka, znaczy nawet nie coś, tylko to, co prezentują obaj zawodnicy, no bo z jednej strony mamy mocno bijącego Michała Oleksiejczuka, e, mocno bijącego, ale to wynika u niego głównie z techniki bokserskiej, a z drugiej strony mamy Marca-Andre Barriault, który jest no ciężki, silny i faktycznie też po, potrafi e, przydzwonić, natomiast e, no, jego droga do tego, żeby znaleźć e, te okienko na knockout jest dużo trudniejsza niż w przypadku Michała Oleksiejczuka. Myślę, że Michał Oleksiejczuk nie da się sprowadzić swojemu rywalowi, bo wcale nie wykluczę, że będzie próbował takich sprowadzeń, natomiast to by musiało wynikać z presji Marca-Andre Barriault i zepchnięcia Michała Oleksiejczuka na siatkę. Wydaje mi się, że to się nie wydarzy, że to Michał Oleksiejczuk będzie wywierał presję i kontrolował ten pojedynek, więc no, jestem pełen optymizmu przed tym pojedynkiem i uwierzcie mi, to nie są biało-czerwone okulary, tylko taka no, realna ocena tego, co w klatce może się wydarzyć, natomiast chętnie poznam Wasze zdanie, więc dajcie znać w komentarzu, jak Wy to widzicie. Czy Michał skończy w pierwszej rundzie, czy być może ten pojedynek przeniesie się na dalszą część walki, a być może w ogóle zupełnie inaczej um, oceniacie tę walkę i być może w Waszych oczach faworytem jest Marc-Andre Barriault, także um, chętnie posłucham, poczytam tego, co macie na temat tej walki do powiedzenia. No i jeszcze raz serdecznie zapraszam na jutro na dwudziestą drugą na typowanie całej gali U F C Vegas sto trzynaście, na jutrzejszy materiał, który pewnie gdzieś w okolicach południa się pojawi, plus minus, o walce Klaudii Syguły z Priscillą Cachoeirą. Jestem, będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju łapki w górę, komentarze i podbicia. I od razu pamiętajcie, że trzeci weekend z rzędu czeka nas nocny live z gali U F C, tym razem od deski, znaczy ostatnio też było od deski do deski, natomiast musicie być od początku, bo pierwszej walce jest Klaudia Syguła, w drugiej Jakub Wikłacz, dopiero potem na karcie, na karcie głównej Michał Oleksiejczuk, także jeszcze raz serdecznie na te wszystkie wydarzenia na naszym kanale zapraszam i życzę udanego tygodnia.